Hej wszystkim, dzisiaj chciałem porozmawiać o, o tym, jak sprawdzić, czy nasza przydomowa biologiczna oczyszczalnia ścieków działa prawidłowo.
O, to ważny temat, ale czy to nie jest skomplikowane?
Wiesz, wcale nie. To, to trochę jak dbanie o ogród.
Mhm.
Musisz tylko wiedzieć, na co zwrócić uwagę.
Czyli na przykład na osad czynny?
Dokładnie. Osad czynny to te pożyteczne mikroorganizmy, które rozkładają zanieczyszczenia w ściekach.
Aha.
Bez nich oczyszczalnia nie zadziała.
Jak więc możemy sprawdzić, czy mamy odpowiednią ilość tego osadu?
No więc możemy przeprowadzić test sedy sedymentacyjny.
Test sedymentacyjny brzmi skomplikowanie.
Nie martw się, to proste. Potrzebujesz tylko przezroczystego pojemnika z podziałką na litr, na przykład słoika.
Okej. I co dalej?
Pobierasz próbkę wody z głównej komory napowietrzania z połowy głębokości. Upewnij się, że napowietrzanie działa.
Jasne. A potem?
Odstawiasz pojemnik w cieniu na trzydzieści minut. Mikroorganizmy opadną na dno.
Okej. I wtedy mierzymy, ile osadu się osadziło?
Dokładnie. W zdrowej oczyszczalni powinno być między trzysta a siedemset mililitrów osadu na litr wody.
A jeśli jest mniej lub więcej?
Jeśli jest mniej, to znak, że mamy za mało mikroorganizmów. Jeśli więcej, może to przeciążyć system.
Rozumiem. A co z kolorem i zapachem osadu?
Kolor powinien być od jasnobrązowego do ciemnobrązowego, zapach delikatnie ziemisty. Jeśli coś się nie zgadza, to, to może być problem.
Wiesz, zastanawiam się, czy zwykły użytkownik sobie z tym poradzi.
Myślę, że tak, to naprawdę proste. A w razie wątpliwości zawsze można skonsultować się z fachowcem.
Mhm. Masz rację. Lepiej sprawdzać regularnie, niż potem naprawiać awarię.
Dokładnie, regularne testy przedłużą żywotność oczyszczalni i zapewnią jej efektywne działanie.
To jak z samochodem, lepiej robić przeglądy, niż czekać na awarię.
Dokładnie tak, lepiej zapobiegać niż leczyć.
Dzięki za wyjaśnienia. Teraz czuję się pewniej.
Nie ma sprawy, jeśli będziesz miał pytania, daj znać.
Na pewno. Dzięki jeszcze raz.